Gmina Wiejska Lidzbark Warmiński stale się rozwija. Z programu Polski Ład zyskała dotację w wysokości czterech i pół miliona złotych, dzięki czemu zmodernizowano dziewięć świetlic wiejskich, Gminne Centrum Kultury w Pilniku oraz trzy jednostki O S P.
To niezwykłe przedsięwzięcie, niezwykła determinacja pana wójta gminy Lidzbark Warmiński, pana Fabiana Andrukaitis, ciężka praca pracowników, którzy przygotowywali wniosek do programu Polski Ład. Dzisiaj wszyscy możemy być z tego dumni, a przede wszystkim mieszkańcy, którzy odczują bardzo pozytywnie te zmiany i poprawa efektywności w tych obiektach nie tylko ma sens, ale przede wszystkim pozwoli na to, żeby mieszkańcy mogli się integrować, z czego jesteśmy wszyscy bardzo dumni.
Gminne Centrum Kultury w Pilniku to kulturalne serce gminy Lidzbark Warmiński. To właśnie tutaj odbywają się wszystkie najważniejsze wydarzenia, koncerty oraz zebrania mieszkańców i organizacji. Budynek pełni również funkcję świetlicy wiejskiej. Dzięki projektowi wykonano jego termomodernizację. Zamontowano panele fotowoltaiczne, pompę ciepła, a także poprawiono elewację.
Obiekty działają w oparciu o potrzeby i oczekiwania mieszkańców. Generalnie służą integracji i aktywizacji takich inicjatyw oddolnych społeczności lokalnej. To, co najczęściej się w nich odbywa, to jest, to są zebrania wiejskie, spotkania wójta, Rady Sołeckiej, sołtysów z mieszkańcami, ale również różnego rodzaju działania takie projektowe. Spotykają się również organizacje pozarządowe, jak koła gospodyń wiejskich, ochotnicze straże pożarne, fundacje.
Kolejnym miejscem, które doczekało się termomodernizacji, jest świetlica wiejska w Kłębowie. Dzięki przeprowadzonym pracom budynek będzie bardziej oszczędny. Odnowiona świetlica zachęci też mieszkańców do częstszych odwiedzin i organizacji wydarzeń.
Inwestycja przyniesie wiele korzyści nie tylko dla mieszkańców, ale przede wszystkim też dla środowiska. Zastosowane zostały nowe technologie, docieplone zostały fundamenty, ściany zewnętrzne. Montaż pompy ciepła i fotowoltaiki na pewno korzystnie wpłynie, tak jak powiedziałem, na środowisko.
Gmina Lidzbark Warmiński składa się z trzydziestu ośmiu sołectw, z których dziewiętnaście ma wiejskie świetlice. Każda z nich to ważne miejsce integracji mieszkańców, działań projektowych, spotkań kół gospodyń wiejskich, fundacji czy zespołów. To także miejsca organizacji warsztatów czy licznych wydarzeń kulturalnych.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.